Hej kochani, witam się z Wami. Odebrałam zamówienie z Mango i chciałabym Wam pokazać, co tutaj mam. Kolorujemy świat, bierzemy kolory pełnymi garściami, dopamin kolor i te sprawy. Wiecie, że ja jestem kolorowa <laughs> również, tak, ubraniowo, ale niektórzy nie mogą sobie na to pozwolić i pokażę Wam dosłownie parę dodatków tylko z Mango, które właśnie kolorami są i mogą Was wspomóc w Waszej basicowej garderobie. Także lecimy i pokazuję, co tutaj mam. Kolor różowy to chyba już kolor, można spokojnie stwierdzić, ponadczasowy, zwłaszcza jeśli chodzi o zwolenników kolorów. Jak widzicie, mała, wygodna, leciutka. Wszystkie oczywiście linki będziecie mieli w opisie, jeśli chodzi o rzeczy, które Wam tutaj pokażę. Obłędna. Do takiej stylówki, o, możemy sobie tutaj doregulować paseczek, bo mamy jeszcze taką regulację, jak widzicie. Nie musimy mieć na takiej wysokości jak ja i ja pewnie też zrobiłabym ją trochę niżej. Także bardzo fajna, pojemna. No może niekoniecznie pojemna, ale jak na swoją wielkość to na pewno, bo po prostu tu całą przestrzeń możemy wypchać i pięknie na magnesik zamknąć. Czyli spokojnie mały portfel, telefon, chusteczki, tampon <laughs> wejdzie tutaj bez problemu. Bardzo fajna i ja szczerze polecam. Ona na pewno zostaje w mojej szafie jako taka właśnie malutka, leciutka, wygodna torebka do stylówki na co dzień i do sukienki również. Coś nieoczywistego z dodatków, co fajnie jak jest ładne w torebce, kolorowe, niekoniecznie czarne. Daje nam przyjemność oka, ale nie do końca wszyscy widzą, dopóki nie wyciągniemy z nerki, torebki, plecaka. I to jest właśnie portfelik, który bardzo fajnie będzie się sprawował do takich torebek, jak przed chwilą pokazałam. Tu mamy taką fajną przegródkę na zameczek, czyli na bilon, czy ewentualnie papierki, chociaż na papierki tu mamy bardzo fajną kieszonkę, na jakieś karty, dowód osobisty. Generalnie bardzo fajny, pojemny, na zatrzask, bardzo ładnie wyglądający, ale jak widzicie tutaj, tu o, w tym miejscu, ma jakiś klej, którego nie da się ściągnąć, no za nic po prostu. Nie mogę go ściągnąć, więc nie wiem, albo zamówię jeszcze jeden, albo po prostu stacjonarnie sobie upoluję ten portfelik. Bardzo jest ładny, taka faktura trochę krokodylkowa, no i przede wszystkim <laughs> różowiutki. Także piękny, no ale ten akurat przyszedł do mnie trochę uszkodzony, a to jest ten portfel mój, który po prostu ja katuję i to jest z firmy Parfois. Bardzo wygodny, jak widzicie też ma przegródkę na monety, które akurat mi się przydaje. Tu wsadzam karty, jakieś pieniądze, banknoty. Super, super i naprawdę nie wiem, ile ja go już mam, z rok spokojnie. On jest w żaden sposób niezniszczony. Miałam tyle pytań o ten portfel, <laughs> gdzieś tam zauważyliście przy filmie, że naprawdę ja się w sumie nie dziwię, bo on wygląda jak nowy cały czas, kosztował bardzo mało.
A jest bardzo, bardzo funkcjonalny. Także słuchajcie, ja polecam i ja sobie kupię jeszcze jeden kolor, żeby mieć w zapasie, ewentualnie ten czarny, bo on do wszystkiego pasuje i wszędzie się mieści. Kolejna pozycja kolorowych dodatków i torebek to jest taka zupełnie inna na łańcuszku w zamszu, już nie w takiej ekoskórze połyskowej, a właśnie w zamszu z taką klapką na magnesy, których tu nie widać, tak naprawdę nie macie problemu gdzieś tam z trafianiem. Mega wygodna, fajna. Tu już małą wodę ze spokojem schowacie. Ona występuje w wielu kolorach, od beżu po różowy, pomarańczowy i właśnie czarny chyba, z tego co pamiętam. Ma ładny złoty łańcuszek. Słuchajcie, tyle by było z pozytywów. Jeśli chodzi o negatywy, strasznie śmierdzi. Ta różowa też, ale ta po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. To jest taki smród, który mimo tego, że te rzeczy leżą od wczoraj i ja wczoraj wyciągnęłam je, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest co Wam pokazywać, to po prostu nadal ten smród jest, w tej różowej już go nie ma. Także to jest pierwszy mankament. Drugi mankament jest taki, że to jest zamsz i wiecie, ta torebka się dość mocno zużyje. Tutaj gdzieś wyświetli Wam się zdjęcie, jak ta torebka wygląda na stronie internetowej, że kolor zupełnie nie jest tym, co na stronie internetowej. Tu jest bardziej taki rudy, zgaszony, w ogóle nieintensywny, a na stronie internetowej jest to piękna pomarańcz, jak na mojej kamizelce z Zary, którą bardzo lubicie. No i zrobię Wam również zbliżenia na to, jaka ta torebka do mnie przyszła, że ona wygląda jak kompletne dno pozwrotowe. Tu zabezpieczenie na przykład na, na to jest, a nie będę Wam podchodzić teraz. Wy widzicie na pewno teraz, już Wam się po drugiej stronie wyświetla to, jak ta torebka po prostu wygląda na już zużytą, a wiadomo, że kupiłam nową. sto czterdzieści złotych prawie. Człowiek chciałby coś fajnego, ale niestety nie. Aha, plusem jest też to, że tutaj jest właśnie ten um, paseczek, który zabezpiecza nam ramię, żeby nam się nie wbijało nic. Także generalnie ona z pomysłem jest super. Ale no jakość wykonania, smród i wszystko zupełnie ją przekreśla, także to na pewno jest zwrot. Dobra, założyłam tą torebkę, żeby pokazać Wam, jak to fajnie będzie pasowało. Ostatnie już to są, jak widzicie, buty, które po prostu wyglądają przekozacko. Ja uwielbiam połączenie koloru różu z pomarańczem, zresztą moje paznokcie. <laughs> Tak wyglądają moje paznokcie, są właśnie różowiutkie z takimi pomarańczowymi kropeczkami. Bardzo je kocham, uwielbiam, sama sobie zrobiłam.
No i słuchajcie, co do butów, rewelacja. Do wszystkiego będą pasować, jeśli chodzi o kolory. Mamy tutaj zieleń, która jest przepiękna. Mamy pomarańcz, który widać jak żarówkę. Mamy taki troszeczkę bardziej zgaszony róż i ta biel z szarością w zamszu wygląda naprawdę super. No ale minusem jest to, że ja zamówiłam rozmiar trzydzieści dziewięć, który wypada tak wielki, że czuję, jakbym miała co najmniej buty o jeden rozmiar za duże, jak nie o dwa. I oczywiście zanim wy widzicie ten film, to ja już zamówiłam trzydzieści osiem, żebyście mi czasem nie wykupili tych butów. I zobaczymy, czy będę musiała domawiać jeszcze trzydzieści siedem, czy zostaniemy przy tych trzydzieści osiem, ale no są ekstra. Oczywiście odpowiednio trzeba je zabezpieczyć, jeśli chodzi o ten zamsz i o ten biały materiał, ale są naprawdę wygodne dla szerokiej stopy, dla wysokiego podbicia, będą idealne i przede wszystkim zrobią każdą stylówkę. Tu możemy dać czarny outfit, możemy dać jeansowy outfit, możemy dać monokolor i te buty zawsze wszystko zrobią. Po prostu to są, to jest taki element garderoby, który nam ogarnie całą stylówę. Ja tutaj, słuchajcie, ściągam tą torebkę. Moment. <laughs> Ściągnęłam tą torebkę i jak widzicie, mam różowe spodnie. Oczywiście, że mam różowe spodnie, ale założyłabym jeansowe, yy, neutralną górę i też wyglądałoby to ekstra. Także to jest element garderoby, który uważam, że bardzo fajnie mieć w swojej szafie. No i tylko jeśli chodzi o mnie, to zobaczymy, czy będę musiała szukać mniejszego jeszcze rozmiaru, czy ten trzydzieści osiem wystarczy. Oczywiście gdzieś tam we vlogach zrobię Wam update, które buty zostawiłam, w sensie czy musiałam zamawiać jeszcze trzydzieści siedem czy trzydzieści osiem, było ok. No, także ja polecam serdecznie, bo naprawdę są przekozackie.